Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Kolejny odcinek, z tego co pamiętam czternasty w serii Kupuję kryptowaluty. Mamy wakacje, mamy troszeczkę rynek taki uśredniony co do cen. Ceny są ciekawe na różnych altcoinach oraz na naszej głównej kryptowalucie Bitcoin. Zobaczcie, co kupuję w tym miesiącu, ale zanim zaczniemy, zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, jeżeli ten materiał wpadł Ci w oko, oraz do łapek w górę i zadawania komentarzy dla zasięgów. Przechodzimy do materiału. Na samym początku szybciutkie przypomnienie zasad serii. Kupujemy wszystkie krypto na Binance giełda kropka com. Masz link w opisie. Portfolio tego projektu także masz w opisie. Na CoinTrackingu je, na końcu filmu podam, na CoinTrackingu je wpisuję i sprawdzam. Metodą D C A raz w miesiącu stała kwota. Jeżeli są jakieś dołki, to staramy się je wykorzystać w danym miesiącu. Kryptowaluty kupujemy raczej stabilne, mało tu będzie eksperymentów. Kryptowaluty przelewamy zawsze na portfele zewnętrzne, bo bezpieczeństwo jest naj-, najważniejsze. Q and A w komentarzu w poprzednim filmie było jedno pytanie, w jaki sposób, e, najsprawniej sprzedajesz duże kwoty w jakimś kantorze czy coś, żeby najsprawniej przy okazji ogarnąć sprawy podatkowe. Sprawy podatkowe ogarniam też bardzo fajnie aplikacją Cryptiony z bonusem, link w opisie, z mojego linku jest bonus oraz na kanale znajdziesz film, jak używać Cryptiony. Natomiast sprzedaję krypto, tak jak to napisałem, najczęściej na giełdzie Zonda, ponieważ jest najprościej przelać na złotówki i później ewidencjonować to właśnie na tej giełdzie. Kupuję na Binance, sprzedaję na Zondzie, więc tak to wygląda. Na kryptoruchy kropka p l, czyli na mojej grupie specjalnej na Telegramie, podałem już dwa dni temu, jaką kryptowalutę kupiłem, więc powinieneś tam już być. Info o serii będzie także na YouTubie, oczywiście w cyklicznych filmach oraz podaję na Twitterze, jak to po prostu wygląda. No i także zapraszam Cię do bliźniaczej serii na temat akcji, gdzie już za parę dni pojawi się materiał, kupuję akcje. No i przechodzimy sobie do zakupów. W tym miesiącu kupiłem znowu Ethereum dwudziestego siódmego czerwca, czyli w momencie nagrywania tego filmu dwa dni temu. Cena podskoczyła troszeczkę za prawie dwa tysiące dolarów, licząc tam prowizję. Ja sobie to przeliczam ze złotówek, czyli tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć dolarów. Znowu za cztery stóweczki wpadło niecałe pięć setnych Ethera, więc mamy już w projekcie dziesięć, jedną dziesiątą Ethera, ponad siedemdziesiąt Arbitrum, cztery Solany, Poligony, Cardano, Algorandy i dużo Bitcoina. Wydaliśmy ponad sześć koła na ten projekt już i teraz sobie to wprowadzimy. Myślę, że zapamiętam. Mamy nasz portfel, portfel CoinTracking, wprowadzamy sobie manualnie. Już momencik i tutaj będziemy mieć całe wyliczenie całego tego naszego zestawienia. Bardzo fajnie się to tutaj prowadzi, jest to bardzo, no widzimy już tych zakupów mieliśmy dużo, to już czternasty raz klikamy sobie buy, kupowaliśmy dokładnie dwudziestego siódmego, kupiłem zero zero pięć Ethereum.
Sprzedałem za czterysta złotych P L N na giełdzie Binance. Dodajemy transakcję wprowadzone, klikamy na dashboard, sprawdzamy wyniki, ponad sześć koła, czyli jesteśmy już na plusie. Tak jak przypominam, sześć tysięcy, w tamtym miesiącu byliśmy chyba na lekkim minusie, bo troszkę rynek odreagował. sześć tysięcy z małym haczykiem wydałem, sześć tysięcy dwieście jest w danej chwili, dokładnie sześć tysięcy trzydzieści dziewięć, sześć tysięcy dwa tysiące, sześć tysięcy dwieście trzydzieści siedem złotych aktualnie, więc jesteśmy na plusie sto dziewięćdziesiąt osiem złotych, piętnaście trade'ów, bo raz kupowaliśmy podwójnie, siedem różnych coinów. Yy, dokładnie pierwszy trade był rok temu, yy, dziewiętnastego maja, ostatni w zeszłym miesiącu dwudziestego piątego maja. No i głównie mamy Bitcoina, yy, tak się to tutaj prezentuje. Nie wiem, czy tutaj można powiększyć, zobaczmy, jak to wygląda. Bo generalnie tu nie wszystkie statystyki są bardzo czytelne, bardzo stabilnie działa ta platforma, ale tak jak mówię, jest bardzo analityczna, bardzo statystyczna, nie wszystkie informacje nam są tutaj super potrzebne. Ja czekam na wczytanie, czy to ma sens. Zaraz sobie zobaczymy, jak to tutaj wygląda, jak ja sobie kliknę. Ok, aktualnie mamy sześćdziesiąt siedem procent, sześćdziesiąt siedem procent naszej kasy w Bitcoinie. To jest zakładka balance, current balance, dwanaście procent w Etherze, pięć procent Arbitrum, Solana, A D A, Matic, Algorand. Algorand dał bardzo mało, spadliśmy, więc tutaj może trzeba będzie dokupić kiedyś, zobaczymy. Trend jest tutaj spadkowy, więc tak to tutaj wygląda. Jeszcze raz wejdźmy na ten dashboard. Zobaczmy, czy się da tutaj tą tabelkę. Tak, jest to ta tabelka, którą przed chwilą pokazywałem, jak się kliknie w wykres. Exchange nie musimy klikać, trade nie musimy, balans na dzień, current balance, no jest to to samo dokładnie. Czyli po prostu w ten sposób to wygląda. Można sobie to skopiować do P D F a. Ja sobie sprawdzę, jak to wygląda z, też tą ankietkę zaraz, tą statystykę tutaj przejrzę. I myślę, że to tyle. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, zostaw mi subskrypcję, zostaw komentarz, żebym odpowiedział Tobie w kolejnym materiale. No i do zobaczenia. Miłych wakacji, jeżeli gdzieś wyjeżdżasz, a widzimy się już za miesiąc. Pozdrawiam, hej!